No słuchajmistrzu, doskonale wiemy, że 1% z pewnej wartości to setna część z tej wartości. Dlatego warto znać szybkie zamiany procentów na ułamki i ułamków na procenty. Oczywiście 100% to jest tak samo, jakbyś pomnożył pewną wartość razy 1. 50% to jest tak samo, jakbyś pomnożył pewną wartość razy 1 druga. 25% to jest tak samo, jakbyś pomnożył pewną wartość razy 1 czwarta. 20% to jest jakbyś pomnożył pewną wartość razy 1 piąta, a 33,3% to jest tak samo, jakbyś pewną wartość pomnożył razy 1 trzecia. I to są właściwie te ułamki, które warto szybko znać, żeby móc je przekształcać na procenty i procenty na ułamki. Działa to w dwie strony. To jest MATMAuflorka. Dzięki za dzisiaj. Oglądaj następne odcinki.